Witam wszelkie muszyska. Dziś poznamy groźnego antagonistę, dwuskładnik na muchy. Potężna broń z feromonem wabiącym. Produkt jest wydajny, skuteczny i co gorsza, niewidzialny. Obejrzyjmy film, który to wyjaśnia.
Wlej do naczynia płyn z buteleczki, następnie dodaj proszek z saszetki. Dokładnie wymieszaj zawartość naczynia i odczekaj 2 minuty do całkowitego rozpuszczenia proszku. Przygotowany roztwór należy zużyć w ciągu 24 godzin. Za pomocą pędzla rozsmaruj płyn na zewnętrznych futrynach drzwi, ramach okiennych, parapetach oraz innych miejscach, gdzie gromadzą się muchy. Działanie bójcze następuje już po 15 minutach od zastosowania produktu. Muchy chętnie siadają na krawędziach, więc ich nie pomijaj. Preparat działa najlepiej, gdy jest wilgotny. Po kilku dniach od zastosowania, zwłaszcza przy upalnej pogodzie, zaleca się delikatne zwilżenie zabezpieczonej powierzchni rozpyloną wodą. Uważaj, by nie dopuścić do ściekania wody i zmycia preparatu. Nie maluj miejsc o dużej nasiąkliwości, ponieważ aktywność preparatu zmniejszy się.
To wszystko. Uważajcie na siebie, skrzydlaci kuzyni, bo produkty BROS są bardzo skuteczne. Na razie.
BROS czuwa i chroni.